Cześć, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Matwiej i po dłuższej przerwie znowu wznawiam mm, nagrywanie odcinków serii i tak dalej, i tak dalej. Spowodowane to było moim lenistwem, także przepraszam was za to. A my e, dalej zagłębimy się w świat małego robaka, który chce się chyba uwolnić z tej, mm, z tego postapokaliptycznego świata. Dobra. Continue dajemy. Jak widzicie, już mamy otwartą tą skrzynkę. E, dzięki użytkownikowi Andrzej Andrew, który pomógł mi, który dał mi wskazówkę. Także serdecznie Ci dziękuję. E, no i jedziemy dalej. Mamy tego naszego e, naszą nową muchę, którą wypraliśmy. Shit. Gdzie ona jest? Tutaj. Okej, niech śpi. Mm, dobra, teraz musimy iść chyba po tamtą muchę. Dobra, to musimy w, w tamtą stronę podążać. I co oni tam od nas chcieli? Tak, on jest tutaj. Kaktus. Kaktus równa się mucha. <laughs> Możemy coś z tym zrobić? Nie? Nie. Hmm. No, ja do, troszkę nie mam pojęcia. A, przecież tędy można przechodzić. Boże, jestem głupi. Um, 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 jakiś kaktus nam pokazywali. Może my znajdziemy jakiś kaktus, ale nie jestem pewien. Ale nie mów mnie. Może się coś znajdzie. Może ty coś nam powiesz. No wiem, że mamy ci tutaj wsadzić te wszystkie muchy, ale co z tamtą zrobić, no? Tak troszkę nie czaję, bo już chyba nic nie, już nic nie możemy wziąć. A muchę musimy jakoś wycią- wyciągnąć. Tędy? Nie. O co mu chodzi? Ściągnąć rękawice, no. Albo rzucić, ściągnąć, rzucić, nie wiem. I mamy je, no i... i co? A. Dobra. Ogarnąłem, bo on ma kolce i musimy go w rękawicach wziąć. Boże, jestem geniuszem.
Nie, <laughs> teraz dopiero wpadłem na to, tak. Ech. No. Wszystkie śpią? Tak? Co, zamykasz się? Poszła gdzieś w pizdu. Serio mamy tam iść? A, tu sobie śpi. No to idziemy w tamtą stronę. Shit, no wejdź tutaj. A, a zapi... O, fuck. Tylko nie jedz mnie. Uuu. Jakaś mafia. Czy coś, nie wiem. Mogę to sobie zapisać? Save game? Czy tak? Tutaj. Jest zapisane, czy nie? Jest, dobra. Continue. Czy oni mnie nie widzą? Może z góry mamy przejść i jakoś coś tam, coś tam zro- zrobić? Nie wiem. E, nie tak. Kamery. O. Tędy mogę wejść? Są drzwi zamknięte, tak? Tak. Ale jesteśmy nad nimi. Czy mamy ją uratować, czy coś w tym stylu? Czy co? No, wejdziemy tutaj. A i tam mamy przejść, tak?
E -e. Nie możemy przejść. Ja, ja myślałem, że nas jakoś, nie wiem, zbijam albo coś w tym stylu. Co mam z tym zrobić? Och, już widzę, że to będzie jakaś ciężka misja. Bierz i uciekaj. Nie rozumiem ani słowa, o co tu chodzi. To jest jakaś trampolina, że spadamy z góry i się odbijamy. Cokolwiek to ma znaczyć. Pieseł odgryzł mu nogę. Idziemy do niej. Pograłbyś sobie na pianinie, ale nie pograsz sobie. Bo chyba potrzebuję jakiejś korbki. A skąd mogę wziąć korbkę? To jest pytanie. Zasadnicze. A tu jest, to jest jakieś cygara? Co to jest? Nie? Dobra, jebać. To możemy, to będziemy mieli tylko to. Co, co mogę z tym zrobić? Mogę to jakoś włączyć? Nie, nie mogę tego włączyć. Co ja mogę z tym zrobić? No kurde, no ciężka sprawa, powiem wam. Szklanka. Zbieramy wszystkie itemy, z których, z których coś możemy zrobić. No potem się zajmiemy resztą. Hopa. Nie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co tu możemy zrobić? No niestety. Nie mam troszkę pojęcia. A. No, zejdź tutaj. Coś tu jeszcze mogę wziąć? No, tu nie mogę przejść niestety. Muszę ich, ich jakoś odpłoszyć. Spłoszyć znaczy się. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeżeli wiecie, to napiszcie mi w komentarzu. A tymczasem się z wami żegnam. I no, tyle. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.